Warto się czasem zatrzymać i pomyśleć, co tak naprawdę kieruje naszymi najważniejszymi życiowymi decyzjami, bo często to nie jest to, co nam się wydaje. W tej analizie spróbujemy odkryć, co tak naprawdę stoi za naszymi wyborami. No dobrze, to zacznijmy od pytania, które może dać do myślenia. A co, jeśli te wszystkie wybory, które podejmujemy, wcale nie są tak logiczne, jakbyśmy chcieli wierzyć? I to pytanie prowadzi nas prosto do sedna sprawy, do idei, że istnieje, no właśnie, taki ukryty reżyser naszych decyzji. Siła, o której często nie mamy pojęcia, a która pociąga za sznurki zza kulis. Tą siłą są nasze emocje.
Bo, no właśnie, badania to potwierdzają: silne, negatywne emocje. Pomyślmy, strach, złość, smutek. One potrafią, no cóż, dosłownie przejąć kontrolę nad racjonalnym myśleniem. Kierują nas w strony, o których nawet nie myśleliśmy, a my, a my potem na siłę dorabiamy do tego jakąś logiczną historyjkę, nie widząc, że prawdziwym motorem była czysta, surowa emocja.
Okej, ale jak to się dzieje? Jak to w ogóle możliwe? To, co jest w tym naprawdę fascynujące, to to, co dzieje się na poziomie biologicznym. Zajrzyjmy więc dosłownie do środka naszego mózgu.
Gdzieś tam głęboko, w samym centrum, mamy coś, co nazywa się układem limbicznym. Można go sobie wyobrazić jako takie nasze osobiste centrum dowodzenia emocjami. To właśnie tam przetwarzane są wszystkie nasze uczucia i wszystkie wspomnienia.
A głównym graczem w tym zespole jest ciało migdałowate. To jest taki nasz wewnętrzny alarm, detektor zagrożeń. Działa non-stop, skanując otoczenie. I co najważniejsze, potrafi zareagować w ułamku sekundy, uruchamiając tę słynną reakcję walcz albo uciekaj, często zanim w ogóle zdążymy pomyśleć. I to właśnie prowadzi do zjawiska, które niektórzy nazywają emocjonalnym porwaniem. To taki błyskawiczny, trzyetapowy proces. Najpierw coś wywołuje silną emocję, potem ciało migdałowate bije na alarm i bum! Nasza emocjonalna reakcja całkowicie zagłusza racjonalną część mózgu. To tak, jakby pierwotne instynkty nagle przejęły stery samochodu.
No dobrze, skoro mamy już obraz tego mechanizmu, zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Jak te emocjonalne porwania tworzą prawdziwe pułapki, w które wpadamy, podejmując najważniejsze życiowe decyzje.
A skala tego zjawiska jest, no, naprawdę duża. Spójrzmy na liczby. W jednym z badań aż sześćdziesiąt procent profesjonalistów przyznało, że to właśnie negatywne emocje, a nie jakaś chłodna kalkulacja, zadecydowały o tym, jaką ścieżkę kariery obrali. sześćdziesiąt procent to daje do myślenia, prawda?
I tu dochodzimy do pułapki numer jeden, najczęstszej ze wszystkich. Mowa oczywiście o strachu i lęku, które potrafią kompletnie sparaliżować nasz proces decyzyjny.
Bo co robi strach?
No kurz, sprawia, że jesteśmy super ostrożni. Unikamy ryzyka, nawet tego dobrego. Odkładamy ważne decyzje na później. To ten głos w głowie, który mówi: zrobię to jutro. Strach potrafi nas zamknąć w klatce, w tak zwanej strefie komfortu, która wcale komfortowa nie jest. I to właśnie on jest często odpowiedzialny za to, że wybieramy ścieżki, które są może i bezpieczne, ale na dłuższą metę puste i niesatysfakcjonujące.
Ale co ważne, strach to nie wszystko. Nie jest jedynym winowajcą na tej scenie. Inne negatywne emocje zastawiają swoje własne, bardzo specyficzne pułapki. Na przykład gniew. Pod jego wpływem działamy impulsywnie, podejmujemy niepotrzebne ryzyko. To jest ten klasyczny moment, kiedy ktoś rzuca pracę w afekcie, a potem żałuje. A smutek? Smutek z kolei sprawia, że wszystko widzimy w czarnych barwach. Skupiamy się na tym, żeby poczuć się lepiej tu i teraz, kosztem długofalowych celów. No i jest jeszcze poczucie winy. Ono może prowadzić do takiego cichego autosabotażu, do podejmowania decyzji, które mają nas nieświadomie za coś ukarać.
Okej, to wszystko brzmi dość ponuro, ale najważniejsze pytanie brzmi, jak się z tego wyrwać? Jak odzyskać kontrolę? Zrozumienie problemu to jedno, ale teraz przejdźmy do konkretnych strategii.
I tutaj na scenę wkracza coś, co nazywamy inteligencją emocjonalną. To jest właśnie ten klucz. To ona daje nam narzędzia, by świadomie zarządzać tym, co się w nas dzieje, a w konsekwencji naszymi wyborami.
Co to właściwie znaczy? W praktyce oznacza to naukę tworzenia takiej pauzy, takiej przestrzeni między tym, co się dzieje na zewnątrz, a naszą reakcją. Chodzi o to, żeby przejść z trybu automatycznego pilota na świadome, przemyślane sterowanie.
A bardzo praktycznym sposobem, żeby to zrobić, jest taki prosty, trzyetapowy proces. Krok pierwszy. Pauza. Po prostu się zatrzymać i nazwać emocję, która się pojawiła. Krok drugi. Perspektywa. Tutaj świetnie działa zasada dziesięć dziesięć dziesięć. Warto zadać sobie pytanie, jak będziemy się czuć z tą decyzją za dziesięć minut, a za dziesięć miesięcy, a za dziesięć lat? I dopiero krok trzeci. Analiza. Dopiero teraz, z chłodniejszą głową, można usiąść i zrobić starą, dobrą listę za i przeciw.
I to wszystko prowadzi nas do być może najważniejszego wniosku w całej tej historii. Bo ostatecznym celem nie jest wcale to, żeby pozbyć się emocji, żeby stać się jakimś takim zimnym, kalkulującym robotem.
Nie, nie. Chodzi o coś zupełnie innego. Emocje są niesamowicie cennym źródłem informacji. Prawdziwym celem jest więc stworzenie harmonijnego partnerstwa, współpracy między tym, co czujemy, a tym, co myślimy. Bo kiedy rozum i emocje zaczynają grać w jednej drużynie, wtedy dopiero zyskujemy prawdziwą moc. Moc podejmowania decyzji, które są nie tylko inteligentne, ale też autentyczne. Takie, które są naprawdę nasze i zgodne z tym, kim jesteśmy i dokąd chcemy iść.
I na koniec zostawmy sobie jedno pytanie do przemyślenia. Jaka ukryta emocja najczęściej reżyseruje naszymi wyborami? Warto się nad tym czasem zastanowić, bo odpowiedź może być naprawdę zaskakująca.